Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny uczynek miłosierdzia względem duszy, o którym chcemy sobie w tym tygodniu miłosierdzia powiedzieć, to jest uczynek strapionych pocieszać. Jakkolwiek byśmy tego strapienia nie nazwali, czy jest to jakiś kryzys, czy są to jakieś poważne wątpliwości, nierozwiązane kwestie, jakbyśmy tego nie nazwali. Prawda jest taka, że każdy, kto tego chociaż raz w życiu doświadczył, wie, jak bardzo ważne, jak bardzo potrzebne jest w takiej sytuacji trudnej, kryzysowej wsparcie i obecność drugiej osoby. Dlatego jest to jeden z bardzo ważnych uczynków, które powinniśmy pełnić w naszym życiu i z którym powinniśmy wychodzić do naszych sióstr i braci. Strapienie może pchnąć człowieka w takie poczucie beznadziei, może mu odebrać sens życia. Dlatego nie możemy przechodzić nad tym obojętnie, nie możemy wobec ludzkiego strapienia, wobec jakiejś ludzkiej krzywdy odwrócić wzroku, zająć się swoimi sprawami. Trzeba po prostu pomóc. I oczywiście pomagać można na różne sposoby. Czasami człowiek gdzieś takim dobrym słowem chce podnieść kogoś na duchu. Czasami staramy się odwrócić uwagę drugiego człowieka od jego zmartwień, od jego problemów, skupić go na czymś innym, żeby, żeby po prostu jego myśli były gdzieś indziej. Natomiast warto o tym pamiętać, że to, co jest najważniejsze w tym uczynku miłosierdzia, to jest obecność. Zwróćcie uwagę, ten, który cierpiał największe strapienie, czyli Jezus Chrystus. Kiedy był w ogrodzie oliwnym i, i cierpiał trwogę konania, to pocieszała go ta obecność anioła. Kiedy Jezus dźwigał krzyż, kiedy potem na krzyżu umierał, towarzyszyła mu matka, towarzyszył mu święty Jan, a więc uczeń, którego Jezus miłował. I zobaczcie, te osoby nic Jezusowi nie mówiły, natomiast pocieszały go w jego strapieniu, pocieszały go właśnie przez, przez obecność. Myślę, że, że ta obecność, ona jest w tym wszystkim najważniejsza, bo przez obecność, przez to, że jesteśmy przy drugim człowieku, przez to, że go wysłuchamy z miłością, że wysłuchamy go z miłosierdziem, to pokazujemy mu coś, co jest tak naprawdę w strapieniu chyba najważniejsze, mianowicie to, że jego problem, jego zmartwienie, jego osoba nie jest nam obojętna, że towarzyszymy mu właśnie dlatego, że jego sprawy, tego, który jest strapiony, są dla nas ważne, są dla nas istotne i chcemy po prostu w tym towarzyszyć.